No, zastanawia się, czy nie strzelać. Finnbogason! Pospieszył się z wyjściem, szkoda. Była szansa na gola, jest spalony. No, z tego miejsca można strzelać. Dobra wrzutka w pole karne może być groźnie. Zagranie głową. Jest! Znakomicie! Świetnie sobie poradzili i znakomicie skierowali piłkę w siatkę. Kapitalne dośrodkowanie i gol!
Piękna bramka, wbicie piłki do siatki to już była formalność.
Popatrzmy, przepiękna główka i perfekcyjnie wykorzystany rzut rożny.
Takie gole dodają pewności siebie zawodnikom.
Strata w środkowej strefie boiska. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Uderzenie w stronę bramki. Świetnie interweniuje.
The team has made substitution.
Sędzia pokazuje, będzie rzut rożny dla Anglii.
Going on now is number fifteen.
Strzela! Świetnie, brawa dla bramkarza. Ponownie rzut rożny. Nie ryzykował, nie łapał, tylko piąstkował. Lallana! Coś niesamowitego, piłka odbita od bramkarza wpada do siatki. Warto popatrzeć, jak doprowadzili do wyrównania w tym meczu. Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Gary Cahill. Lallana. Będzie szansa na bramkę. Dobre, dalekie wybicie. Znakomicie ze skrzydła. Gary Cahill! Ależ znakomicie to wyłapał. Nieźle zapowiada się ta akcja i być może przyniesie im prowadzenie w tym meczu.
No strzela! Bramka! Prowadzą w samej końcówce meczu. No, jak widać w powtórce, nie pomylił się przy tym strzale. Ta sytuacja może być decydująca.
Ciężko będzie odrobić straty w tak krótkim czasie. Dzięki tej bramce w doliczonym czasie gry najprawdopodobniej zwyciężą to spotkanie. Brawa za walkę do samego końca.